Jesteśmy w Akce, no to wiadomo, ale też od razu w biurze, bo tak właśnie się dzieje, kiedy wczytujemy grę. Od razu nas przenosi do biura. Bardzo dobrze, zaczniemy od rozmowy z Rafikiem. Niestety muszę was przeprosić za mój komentarz, pewnie w niektórych momentach będzie on dość oszczędny. Nie będę komentował nic podczas samych walk, z tego względu, że dopadło mnie niestety zapalenie gardła, co być może słychać nawet. I będę wykorzystywał każdy możliwy moment, żeby móc chociaż troszkę odpocząć. I żeby moje gardło jeszcze jak najdłużej wytrzymało, bo mam sporo materiałów do nagrania. Jest konkretny termin, do którego musi, czy w którym musi powstać ten wideoporadnik, jest konkretny dzień, na który jest przewidziany start tej całej wideosolucji i do tego dnia ona musi być ukończona, także nie mogę pozwolić sobie teraz na przerwę z jakiegokolwiek powodu. Więc w razie czego mam nadzieję, że mi wybaczycie i zrozumiecie. A tymczasem przejdziemy do rozmowy z Rafikiem.
Rafiku.
Wieści o twych czynach rozeszły się szeroko, Altairze. Wygląda na to, że szczerze starasz się zmazać swoje winy.
Robię, co w mojej mocy.
I czasami robisz to dobrze. Zakładam, że to praca krzyżuje nasze ścieżki.
Tak. Moim celem jest Wilhelm z Montferratu. Co możesz mi powiedzieć o samym Wilhelmie?
Wilhelm został mianowany regentem, podczas gdy król zajmuje się wojną. Ludzie dziwią się tej decyzji, szczególnie biorąc pod uwagę stosunki między Ryszardem i Konradem, synem Wilhelma. Moim zdaniem Ryszard postąpił sprytnie.
Jak to?
Ryszard i Konrad nie zgadzają się w wielu sprawach. Choć nie okazują tego publicznie. Chodzą słuchy, że knują przeciwko sobie nawzajem. A na dodatek jeszcze ta sprawa z saraceńskimi jeńcami w Akce. Z tego powodu Konrad powrócił do Tyru, a Ryszard przekonał Wilhelma, by ten został jego gościem.
Chyba raczej zakładnikiem.
Nazywaj to jak chcesz. Obecność Wilhelma powstrzyma Konrada przed działaniem.
Nigdy nie interesowałem się polityką.
Zdajesz sobie jednak sprawę, że każdy twój czyn kształtuje przyszłość tych ziem. Ty też w pewnym sensie jesteś politykiem.
Jak chcesz. Gdzie według ciebie powinienem rozpocząć poszukiwania?
W cytadeli Ryszarda, na południowy zachód stąd, a właściwie na targu przed nią. Niedaleko znajdziesz też katedrę Świętego Krzyża. To bardzo popularne miejsce pełne gadatliwych mieszczan. Na koniec możesz spróbować przy zachodniej granicy miasta, gdzie dzielnica portowa łączy się z dzielnicą szpitalników. To powinno ci na początek wystarczyć.
Dobrze więc, nie będę ci dłużej przeszkadzał.
Wcale mi nie przeszkadzasz.
A więc bierzemy się za zadania poboczne oraz główne, czyli śledztwa już od razu. Skoro rozmowę mamy za sobą, zaczniemy od punktu widokowego, przy którym jest łucznik. Być może trzeba będzie go zdjąć, a może też go po prostu oszczędzimy. Pójdziemy tą stroną. No i zobaczymy, jak to się będzie przedstawiało.
Odejdź stąd!
Idziemy tędy.
I to jest pierwszy z 11 punktów widokowych w tej dzielnicy.
Nic tu po tobie! Odejdź natychmiast! Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę!
Schodzimy na dół. Idziemy po pierwszą z 34 flag templariuszy, jakie mamy w tej dzielnicy.
Nie ma wstępu!
I pierwszą z nich znajdziemy pomiędzy dwoma budynkami tutaj. Na dole jest templariusz, ale są też alkoholicy, którzy będą starali się nas wepchnąć. Czy to w strażnika, czy to właśnie w templariusza. Trzeba uważać. Na razie nigdzie nie idziemy, bo z jednej strony nadchodzi pijak, z drugiej strony też. Poczekamy, aż ten się odwróci i będzie luka odpowiednia, aby móc dokonać zabójstwa. Wracamy się na drabinę.
Na wolności jest morderca.
Odhaczymy punkt widokowy numer 2, a następnie uratujemy pierwszego cywila w tej dzielnicy. Należy uważać na początku na żebraczkę, która będzie starała się nam przeszkadzać, to żeby jej przypadkiem nie dźgnąć ukrytym ostrzem, kiedy będziemy namierzać żołnierza
Stój! Nie masz prawa tu wchodzić.
czy rycerza. A po drugie jest sporo patroli na dole, czy to ciężko zbrojnych, czy to zwykłych, także walka może się nieco przedłużyć. Rzadko kiedy wychodzi to w taki sposób, aby po zabiciu trzech kolesi cała sprawa się kończyła.
Pisz le camp!
Tamahal.
Niewierny! Niewierny! Umrzesz za to! Nie możesz wiecznie uciekać!
Je suis l'épée du Seigneur. Toi maudit.
Ujczy ci to na sucho, ty morderco!
Ton âme brûlera en enfer.
Dobrze, udało się jakoś uniknąć trudnych sytuacji.
I tak niezła rzeźnia tutaj była. Myślę, że wystarczająca.
Dziękuję ci. Nie powiedzieli, co zamierzali ze mną zrobić, ale widziałam mrok w ich oczach. Nie mam cię jak wynagrodzić, ale bądź pewien, że moi bracia będą widzieć w tobie przyjaciela.
No i dobra, na szczęście pozostałe ratowanie cywili nie wygląda w ten sam sposób jak tutaj. Jest trochę lepiej. A więc nie będzie tylu żołnierzy do wybicia, żeby kogoś ratować. Dobrze, mamy flagę, mamy punkt widokowy. A więc chwila odpoczynku. Uważam na łucznika, żeby nas nie zestrzelił z punktu widokowego podczas wspinaczki. Bo jest wysoko. Altair albo by się zabił, albo bardzo mocno poturbował.
Nie ma wstępu! Precz!
Raczej łucznik nie powinien już nam nic zrobić. No i tak jest w istocie. Dobrze, uważamy na alkoholika, omijamy go, ruszamy na drabinę i zbierzemy dwie flagi z rzędu. Przechodzimy na drugą stronę budynku. Wspinamy się do góry. Tam będzie pierwsza flaga,
To cię nauczy nie kraść.
a druga jest niżej.
Brudny złodzieju! Odrąbię ci ręce!
Dobrze. Tego cywila na pewno będzie uratować zdecydowanie łatwiej niż poprzedniego, dlatego że jest to wszystko w uliczce, rzadko uczęszczanej przez innych strażników.
Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
Zapłacisz za to głową! Ten człowiek jest mordercą!
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Jak mówiłem, prosta sytuacja.
Co tu się stało? Ciekawe, co tu się stało?
Wracamy do zbierania flag. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Będziemy wykonywać jakieś zadania, by chwilę później zbierać flagi. A więc idziemy do góry, w prawą stronę na kolejny budynek. Następnie w lewo i na dół. Po belkach. Znowu w lewo, do góry i po drugiej stronie mamy flagę na daszku. Skaczemy stąd.
Nie powinno cię tu być.
Teraz się wracamy. Idziemy na wprost, tak jak prowadzą dachy, do samego końca. Tam znajdziemy flagę, cywila na dole i być może też bandytę, którego dałoby się okraść i zabrać mu parę noży.
Ani kroku dalej.
Noże mogą być przydatne.
Zaraza na jego lud! Pokoju przybyliśmy do Ziemi Świętej, przynosząc słowo
No jest bandyta, od niego zaczniemy w takim razie.
Oni odwrócili się od Nie przyjęli go jak zbawcy, albowiem zło zamieszkuje ich serca.
Czemu jesteś taki okrutny? Co ja zrobiłam?
I oto
Zanim przystąpimy do ratowania cywila, pozbywamy się strażników, którzy tu są. Więc ten, który podchodzi i szczególnie ten, który tutaj stoi cały czas, bo by się podłączyli na bank.
Czy nikt mi nie pomoże?
Ten nie wyciągnął broni. Można go trochę pokierszować, można nawet zabić. I to chyba wszyscy.
Chyba powinnam ci podziękować, chociaż nie myśl, że nie poradziłabym sobie sama.
Odwróciliśmy się od Boga i za to nas karze.
Mimo to dobrze się sprawiłeś u mego boku. Zadbam, żeby twoje zasługi zostały odpowiednio nagrodzone.
Zesłał hordy niewiernych wojowników, aby stanęli u bram naszych.
No i dobra, mamy chwilę przerwy.
Jak do tego doszło?
Od zadań pobocznych idziemy wykonywać śledztwo. Na naszej liście jako pierwsze widnieje przesłuchiwanie.
Wilhelm z Montferratu miał wizję.
Zwróćcie uwagę, że to jest bardzo dużo bandytów, więc może dojść do niezłej bitki, jeżeli będziemy mieli pecha.
Zobaczył sposób na zakończenie tego bólu, zanim trzeba iść. On poprowadzi nas do zwycięstwa. Wilhelm z Montferratu miał wizję. Zobaczył sposób na zakończenie tego bólu, zanim trzeba iść. On poprowadzi nas do zwycięstwa. Powstańcie, przyjaciele! Nie pozwólcie pognać się na rzeź z powodu kaprysu niezdecydowanego króla. Potrzebni nam ludzie silni w swych przekonaniach. Tacy jak Wilhelm z Montferratu.
Na razie przestajemy namierzać. Idziemy wzdłuż uliczki. No i obserwujemy sytuację. Tu postaramy się zaatakować. Może nawet uda się uniknąć większej walki. Ale to się okaże, bo tu widzę, niestety są uczeni, którzy namieszali trochę. No jest lipa. Idziemy w to miejsce. Zobaczymy, czy da się tę sytuację rozwiązać jeszcze w miarę czysto. O ścianę kolesia. Dobra, to był wzmocniony atak. O, będzie dobrze. Tak jest. Tamten się poddał. Dobrze, spoko.
Przestań! Dość! Dość! Czego chcesz? Złota? Mam przy sobie parę monet. Weź! Bierz je i odejdź!
Nie szukam złota, tylko informacji.
Nic nie wiem.
Znasz Wilhelma. Powiedz mi, jak do niego dotrzeć.
To niemożliwe. Teraz rozmawia z królem.
A kiedy król odejdzie?
Dzisiaj. Ale na pewno będą się kłócić, a potem Wilhelm odejdzie, żeby zrobić kazanie żołnierzom. Tak jak zawsze, Ryszard wymyśla Wilhelmowi, Wilhelm wymyśla żołnierzom. Nie będzie chciał cię widzieć.
Jak już powiedziałem, to ja muszę się zobaczyć z Wilhelmem. Nie mówiłem, że on musi widzieć się ze mną.
No to skończyliśmy rozmowę.
Obawiam się, że jeszcze nie. Muszę ci jeszcze coś odebrać.
Co takiego?
Twoje życie.
Jesteśmy w takim miejscu, gdzie tutaj nie ma prawa żaden strażnik przyjść i nam przeszkodzić, czy nas wykryć. Także jest bardzo ładnie. Możemy przejść do dziennika pamięci. To było śledztwo typowo fabularne, nie ma jakichś szczególnie cennych wskazówek co do zabójstwa. Dobra, teraz pójdziemy na dachy. W narożniku jest drabina, po której się udamy do góry.
Idź przeszkadzać komuś innemu.
Zbierzemy flagę i odhaczymy kolejny punkt widokowy.
Nie wolno ci tu być. Odejdź.
No, łucznik nic nam nie zrobi, idziemy po belkach. Flaga jest tam. Schodzimy tędy, przechodzimy na kolejny dach. Jak mówiłem, jest też w pobliżu punkt widokowy. Na dole cywil i jeszcze jedna flaga.
Odrąbię ci ręce! Giń, złodzieju!
Czy nikt mi nie pomoże?
Brudny złodzieju! Odrąbię ci ręce! Giń, złodzieju!
Czy nikt mi nie pomoże?
Najpierw cywil, później flaga.
Odejdź stąd!
A później idziemy do kolejnego śledztwa.
Złodziej! To cię nauczy nie kraść!
Boże, błagam, przestań!
Kto zginie, ten zginie. Ale na pewno nie będę to ja. Zanim pogadamy, bierzemy flagę.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie. Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Dobry Boże, co tu się stało?
Jeszcze pięciu tylko. Dobra.
Nic tu po tobie!
Przechodzimy na kolejne dachy.
Odejdź natychmiast!
Wyskakujemy stąd, używamy naszej umiejętności chwytu. Na dole jest i flaga, i informator, dla którego trzeba będzie zabić dwa cele.
Na pewno brak mu piątej klepki.
O Boże, nie zabijaj mnie! O, to ty, Altairze. Wystraszyłeś mnie. Ścigają mnie ludzie Ryszarda, a dokładniej dwóch. Próbowałem się z nimi dogadać, ale uciekłem, gdy zrozumiałem, że się ze mną bawią. Zostaniesz aniołem śmierci i zdobędziesz ich głowy, zanim oni dostaną moją. Potem opowiem ci o umowie.
Zaczniemy od dołu. Schodzimy po schodach, następnie w lewo. Tylko uważamy, żeby żaden strażnik się nie napatoczył.
Moja rodzina choruje, nie wspomożecie mnie paroma monetami.
Czasem tędy łazi patrol. Także wiecie, lepiej uważać. Natomiast nikogo takiego tutaj nie ma. A więc pierwszy cel wyeliminowany.
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet.
Czas na drugi, wracamy się po schodach do góry. Idziemy w lewo. Cały czas, tędy. Tu mamy czubka, żeby go ominąć, wciskamy shift podczas biegu. To nas nie zaatakuje. Unikniemy wykrycia, możemy dokonać zabójstwa skrytego i zakończyć filozofię całą.
Nie daliśmy się trafić znowu i super. Kończymy zadanie.
Co za ulga móc czuć się bezpiecznym. Dziękuję, mistrzu.
Proszę bardzo.
Próbowałem dogadać się ze strażnikami Cytadeli, by zostawili bramy otwarte, gdy rozlegnie się alarm. Zawiodłem cię. Teraz jedyna droga ucieczki z Cytadeli Ryszarda wiedzie przez mury. Wybacz mi.
Macie opis. Także mapkę. Ta mapka bardzo się przyda do omawiania samego zabójstwa. No i w sumie droga ucieczki jest praktycznie niemalże taka sama, jak tu jest pokazane, więc bardzo dobra mapka. Przydatne śledztwo. Idziemy na wprost. Uważamy na kolejnego czuba. Wciskamy shift, przyciskamy się. Mamy flagę po prawej stronie. Tutaj. I cywila, którego uratujemy. Kto tam znowu się czepia?
Chyba powinnam ci podziękować, chociaż nie myśl, że nie poradziłabym sobie sama.
Idziemy do góry.
Mimo to dobrze się sprawiłeś u mego boku. Zadbam, żeby twoje zasługi zostały odpowiednio nagrodzone.
Cywil numer 5. Dobrze. Teraz punkt widokowy.
Nie, nie rozumiecie. Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy.
Żebraczkę omijamy. Uciekamy jak najszybciej, nie mam zamiaru jej wysłuchiwać. Wchodzimy po drabinie do góry. Na kolejny dach. Przeskakujemy. I tu trzeba uważać, żeby o tę choinkę nie zahaczyć, bo wtedy Altair się nie wespnie, tylko spadnie na dół. O, tak teraz trzeba to zrobić. No i w sumie droga już jest prosta.
Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę! Odejdź stąd!
No, na styk. Dosłownie sekunda, dwie i na pewno by już do nas wystrzelił. To byłoby naprawdę bardzo niedobre, bo spadlibyśmy na sam dół. Altair mógłby zginąć. Dobrze, wchodzimy na dachy.
Na pewno zrobił komuś krzywdę.
Na dole za rogiem jest templariusz, którego trzeba obejść. Właśnie, od góry. No i po drodze zbierzemy flagę. Także dwa powody, dla których warto tu wejść.
Nie masz tu nic do roboty.
Kolejni łucznicy.
Odejdź.
Idziemy tędy, szukamy daszku, na który zejdziemy. Jeden, później drugi. Teraz w tę stronę. Jesteśmy za plecami Templara. Dobra. W pobliżu mamy śledztwo, jakim jest niszczenie straganów. Z tym, że na razie odhaczymy jeszcze ten punkt widokowy.
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet.
Idziemy naprzód.
Dobry panie, jestem tylko starym człowiekiem.
Tu po drzwiach, do góry.
Proszę, bądź ostrożny.
Niszczenie straganów może być trudne, jeżeli patrol będzie widział, co wyprawiamy. Takie śledztwo polega na tym, aby wepchnąć strażnika w stragan. Będziemy mieli dwa stragany do zniszczenia na czas. Ten na dole. Będzie w tym miejscu. Pierwszy stragan jest formalnością, tak? Dopiero po zniszczeniu pierwszego zobaczymy, co się będzie działo dalej. Czy przeciwnicy się w ogóle kapną? Czy nie? Jeżeli nie, no to jest po zabawie. Informator, który zleca to zadanie, jest tu.
Posłuchaj mnie, Altairze. Wilhelm z Montferratu zastąpił wielu uczciwych kupców w tej dzielnicy ludźmi wiernymi jego sprawie. Zamierza osłabić wiarę w króla Ryszarda, żądając wygórowanych cen za kiepskie towary. Trzeba pozbyć się tych przekupnych handlarzy. Znajdź ich stragany i zniszcz je.
Dobrze, 3 minuty to jest bardzo dużo. To jest czas, w którym należy zniszczyć stragany i wrócić anonimowo do informatora. Zaczniemy od tego miejsca.
Nie masz powodu, żeby tu... Śmierć wiernemu!
A właśnie, trzeba... Niszczymy stragan. Uciekamy tak jak przyszliśmy. Zanim przyjdzie patrol. I to się udało. Także nawet nie trzeba wchodzić do góry. Tu jest drabina, w razie czego tam możecie wejść i jest siano na dachu, w którym można się ukryć. Wyszło czysto.
Dziękuję za pomoc, Altairze. Choć może dla ciebie niewiele to znaczy, przysłużyłeś się ważnej sprawie. Ten papier może ci się przydać, gdy spotkasz się z Wilhelmem.
Zobaczymy. Dziennik pamięci. Poczytajcie. To jest kolejne śledztwo fabularne. Żadnych wskazówek cennych co do zabójstwa. Idziemy w prawo i ruszamy na dach po flagi. Jedną mamy tutaj. Druga na samej górze.
I trzecia na dole.
Leć, kmiocie!
Ale to nie koniec. Wspinamy się, idziemy po następne. Tędy. Tu do góry.